Witam Państwa bardzo serdecznie, drodzy widzowie. Korzystając z okazji, że mój gość odwiedził studio VTV tutaj we Wrocławiu na ulicy Solskiego, prowadzę drugą rozmowę na temat książki Nina, Tego w szkole Ci nie powiedzą. A oczywiście moim gościem jest autor Maciej Balcewicz. Dzień dobry.
Cześć, witam Was jeszcze raz.
Będziemy rozmawiać sobie dalej, drodzy Państwo, na temat wychowania, jak wychowywać, jak nie wychowywać, ale dzisiaj chciałbym, abyśmy trochę wątków trochę duchowych nawiązali. Dzisiaj nagrywamy, to oczywiście było nagrane wcześniej, 23 września. I to jest specjalna data, o czym powiedziałeś przed programem.
Tak, wcześniej był temat o dzieciach, ale nie zapominajmy, że my tak samo jesteśmy dziećmi, pochodzimy z tego samego źródła, czyli z tych przestrzeni niebiańskich, z tej przestrzeni świadomości, przyjemności, radości i tak, i tak dalej, i tak dalej. Tak jak mówisz, my tego nie planowaliśmy, ale tak się złożyło, że dzisiaj jest 23 września, a to jest rocznica odejścia Ojca Pio właśnie w zaświaty.
Ojca Pio.
Ojca Pio w zaświaty i to jest, jak się nie mylę, on odszedł w 68 roku i to jest, czyli 54.
Mhm.
rocznica jego odejścia.
Odejścia.
Dlaczego nawiązuję do Ojca Pio? No bo tak naprawdę książka jest właśnie cała jakby zatopiona w duchu systemu miłości, w duchu systemu uniwersalnej miłości, bo właśnie te hasło zostało adoptowane tutaj na naszym terenie właśnie podczas rozmów z Wiesławem Matuchem.
Mhm. Spotkań z Ojcem Pio.
Tak, który przychodził na rozmowy w Nowej Hucie do pani Krystyny. Bo ja tak troszeczkę opowiem Ojciec Pio trochę o historii, bo też jakby o tym mówię i jakby w tym duchu jest też moja córka wychowywana, w tym duchu systemu uniwersalnej miłości, o której nauczał Ojciec Pio.
Ojciec Pio. Mhm.
I Wiesław Matuch właśnie napisał dwie takie grube księgi zatytułowane Wiedza Ojca Pio.
Tak.
Część pierwsza i część druga. I tam są jego jakby krótkie refleksje na temat tego, czym jest życie, czym jest kosmos, czym jest dusza i ciało, czym są cnoty i grzechy, a przede wszystkim ojciec Pio namawiał Wiesława Matucha o tym, żeby pisał o tym, czym jest właśnie prawdziwa miłość, czyli ta boska moc, nie mylić z energią, bo energia jest jakby domeną fizyczności, nie?
Mhm.
Więc dlatego nawiązuję do tego ojca Pio. I to niesamowite jest to, że czyli coś musi być w tym, że akurat tego dnia my się tutaj spotykamy i na ten temat rozmawiamy. I chciałbym opowiedzieć w ogóle, jak ja natrafiłem na tą wiedzę ojca Pio, bo to też jest ciekawa sytuacja, też związana z datą. Ja pamiętam, jak pierwszy raz zacząłem oglądać Wiesiorynki Wiesława Matucha, to on też tam powiedział coś takiego jak rób tak, aby twój wewnętrzny mistyk nie wystygł i nie wyszedł z tego cynik.
Mhm.
I to mnie tak się bardzo spodobało, bo ja byłem takim cynikiem właśnie wcześniej. Przed tą moją przemianą jakby duchową, zanim zacząłem interesować się samym sobą i robić wgląd w samego siebie i poznawać to, kim jesteśmy, po co i dlaczego tutaj przybyliśmy. Więc tym nie zawsze, ale pozwól mi kontynuować, żebym nie zgubił wątku.
Czyli nie zawsze byłeś taki? Dobrze, oczywiście. Przepraszam.
I tak, słuchaj, ten mistyczny, ten wewnętrzny mistyk to jest właśnie ta iskra, którą my w sobie mamy.
Mhm.
Każdy z nas ma ten płomień z pracentralnego słońca, miłości, który nazywamy Bogiem tutaj na ziemi. I właśnie przychodzimy tutaj po to, aby właśnie ten płomień jakby ponownie wzniecić. I to jest jakby naszym celem w życiu. Więc ja też może zacytuję taki fragment mojego utworu, bo ja wcześniej byłem artystą i pisałem, to znaczy cały czas piszę teksty piosenek i wiersze i miałem taki tekst piosenki Vagabond, który mówił o tym, o podróżach palcem po mapie, nie? Że każdy marzy o tym, żeby podróżować, ale tak naprawdę to się często kończy tylko na wyobraźni.
Mhm. Kończy.
Więc zawsze chciałem być jak Vagabond. I 1 października palę znicze, okładając plecy biczem, mówię sobie, to był błąd, zawsze miałem taki plan, być jak Vagabond. No i tutaj wymieniłem taką datę 1 października. Co ciekawe, właśnie tego 1 października, czyli Dzień Zmarłych, tak?
Listopada.
1 listopada, ale wtopa. 1 listopada <laughs> miało być.
Zdarza się.
Tak, 1 listopada, widzisz. 1 listopada natrafiłem na wiedzę ojca Pio w Wiesiorynkach i dlaczego właśnie też nawiązuję do tej daty, że to jest Dzień Zmarłych, czyli też można powiedzieć, że dla mnie to jest taka znacząca data, że jakbym ja się ponownie narodził i ta wiedza uzupełniła jakby dotychczasowe braki jakby w tej układance złożonej z takich puzli, tych parę puzli brakowało w mojej układance, żeby do całości, żeby mieć szersze pole widzenia tej całości, nie?
Wiesiorinki. Mhm. Wskazówka.
I dlatego tak nawiązuję do tej daty, nie?
Mhm. No ale teraz tak, bo ten wątek też jest zamieszczony tu w tej książce.
Tak.
I jaki to ma wpływ na Ninę?
No, bo to, jakim ja jestem, no to też właśnie jakby się przekłada na to, jaka ona będzie w przyszłości, więc
Rozmowy na temat duchowości? Czyli głównie to poprzez pryzmat ciebie, ten wątek z ojcem Pio.
tak, bo ja jej często właśnie cytuję różne jakby słowa ojca Pio, na przykład kiedy ona jest w szkole i często opowiada o tym, że nie może się dogadać na przykład z jakimś kolegą czy koleżanką, bo one się zachowują tak i tak, a ja mówię, że zawsze musisz mieć wytłumaczenie dla każdego, bo też to są słowa ojca Pio, że bez względu na to musimy właśnie być tolerancyjni, nie?
Okej. Mhm.
Właśnie i jej mówię, że widocznie rodzice jej czy tam kolegi nie mają na tyle wiedzy, żeby swoim dzieciom pokazać, na czym polega prawdziwa miłość i dlatego te dzieci tak się teraz zachowują, więc ty musisz być przykładem tego dla niej, dla tych swoich rówieśników i być jakby zaprzeczeniem i pokazywać siebie z jak najlepszej strony.
Mhm.
No i ona mi tak,
No, to dosyć taki duży bagaż dla 9-letniego dziecka.
no wiesz, no wiesz, wiadomo, że to jest tylko teoria, ale czy ona z niej skorzysta? Ja jej tego nie narzucam, ja jej tylko mówię i ona często mi zwraca uwagę, dobra, wiem, wiem, bo ty udajesz takiego mądrego, a tak naprawdę inaczej się w życiu zachowujesz, nie? No bo teoria jest teorią, a praktyka jest praktyką, więc żeby to wdrożyć w życie codzienne, no to to jest właśnie sztuka.
O, widzisz, no proszę. Okej.
Dlatego trzeba mieć cały czas z tyłu głowy tą wiedzę i być obecnym i starać się właśnie w duchu systemu miłości jakby wychowywać dzieci, więc no.
Mhm. Ja muszę cię zapytać, gdzie jest bohaterka tej książki? Czemu ona nie siedzi obok tutaj?
Ona raczej, aha, nie, ona nie jest jeszcze jakby gotowa na to, żeby występować.
Gdybyś mógł jej zadać pytanie.
Ona raczej unika tego typu sytuacji.
Ale tak uważa tata, czy tak uważa ona?
Nie, nie. Ona jest na takim etapie, że my, jak ja nieraz jej coś pokazuję, siebie,
Tak.
jakieś nagrania czy wypowiedzi w internecie, to ona nie, nie, nie chcę tego słuchać, ale nie z tego względu, że jej się to nie podoba czy coś, że to jest głupie, tylko że nie ma takiej potrzeby jeszcze, nie?
Nie jest gotowa. Mhm.
No nie jest jeszcze gotowa tak, żeby oglądać swojego tatę, który mówi, bo ty opowiadasz, jakbyś był jakimś nauczycielem, nie?
Okej.
<laughs> Ja się śmieję, ona ma może dosyć tych nauczycieli w szkole, więc wystarczy jej to, co jest na dzień dzisiejszy i to, bo ta książka to nie jest tak naprawdę książką dla niej w tym wieku, to jest tak bardziej dla rodziców, którzy już zaczynają poszukiwać.
Mhm. Tak.
Poszukiwać.
No tak, ale ja bym mógł zapytać u źródła, jak się,
Aha. A to by było interesujące.
<laughs> jak tata, dokładnie, czy to, co tata wpaja, jest no, w pełni z nią zgodne, czy jest zadowolona z tego.
Może kiedyś będzie taka okazja, nie? Żeby... No. No możliwe, że...
Wiesz, miałbyś jakąś weryfikację.
No to możliwe, że kiedyś, jak będą wywiady już z córką znanego pisarza Macieja Balcewicza, no to ona wtedy będzie zdawała relację, jak to było.
I tego ci życzę.
<laughs>
Słuchaj, jeżeli chodzi o twoją partnerkę, mówiłeś w poprzednim programie, że trochę w innym nurcie utrzymuje, wychowuje.
No.
Czy tam jest, nie wiem, bardziej, nie wiem, Kościół katolicki, czy tam są inne zasady, jak jeżeli mógłbyś lekko przybliżyć, oczywiście nie mówi się o osobie, której nie ma, ale może nie będzie miała nic przeciwko.
Nie, nie, nie. Nie, to nie chodzi o to, że ona jest jakiegoś innego wyznania, czy jakiegokolwiek jest wyznania.
Mhm.
Nie, ona podobnie jak ja wychowuje córkę, tylko w tym sensie, że ona, jak to nawet moja córka zwraca uwagę, no bo to jest mama, wiesz, ona się troszczy, bardziej się denerwuje tym, czy ja jestem bezpieczna, bo ja na przykład właśnie wcześniej, no właśnie nie powiedziałem o tym, że ja na przykład jej daję więcej swobody i pozwalam jej na przykład, żeby ona już samodzielnie coś robiła, a mama jednak nie i cały czas, no jednak to przywiązanie między mamą a córką jest większe, bo ja jestem zdania tego, że właśnie to też duży wpływ ma na to właśnie ten okres prenatalny i ten okres, w którym dziecko było karmione piersią.
Okej. Samodzielnie. Mhm. Jak to mama? Mhm.
I jeżeli jest karmione piersią dość długo, to dziecko naprawdę czuje, bardzo jest powiązana energetycznie z matką i tak samo to ma wpływ na dziecko, jak i na mamę, więc one nawzajem jakby się kontrolują i starają się do końca, z mojej perspektywy,
Za długo. Mhm. Więź. Z matką. Czyli nie jest to dobre. Znaczy zależy z jakiego punktu widzenia, tak. Mhm.
partnerka, to znaczy mama Ewy, <laughs> mama Niny, bo ona ma na imię Ewa, <laughs> już to wszystko mi się tutaj kotłuje,
Tak. Stres, ja wszystko zrozumiałe jest.
to ona wyleciała mi myśl,
Tak, chodzi o więź z córką.
tak, to ona bardzo jest blisko i jeszcze nie pozwala jej na tyle, co ja, a ja jestem jakby troszeczkę innego zdania i tak jak mówiłem wcześniej, że my się uzupełniamy i żeby nie denerwować mamy, no to ja też często po prostu nie to, że ulegam, ale pozwalam i nie pozwalam i tak, bo my często właśnie rozmawiamy na tym, co możemy pozwolić dziecku, na co możemy mu pozwolić, na co nie, więc to jest dialog i na tym to ma polegać.
Pozwalasz. Nawet z czymś, co nie do końca z tobą współgra. Oczywiście. Pełne zrozumienie dwóch stron.
Tak.
Jak długo pisałeś książkę? Książka ma prawie 200 stron formatu A5. Jak długo ona powstawała?
Książka jest oparta jakby też na jakichś tam notatkach wcześniejszych, bo ja jakby czytając jakieś książki wcześniej, czy tam oglądając jakieś wykłady, no to sobie notowałem różne rzeczy, więc miałem jakby bazę do tego, ale samo pisanie książki powstało, można powiedzieć, szybko, bo to był taki przepływ pozytywnej energii i takiego, dostałem taki impuls, że chciałbym się podzielić z tą wiedzą z innymi, nie tylko, bo wcześniej to myślałem, że to będzie tylko w formie pamiętnika dla córki, tak prywatnie, a później sobie pomyślałem, że przecież to może się przydać każdemu innemu, że może to wykorzystać i być taką mapą, przewodnikiem dla każdego, kto będzie miał ochotę spojrzeć z innej perspektywy i z perspektywy kogoś, kto już, że tak powiem, się przebudził.
Okej. Jasne.
Nie? I więc książka powstała parę tygodni tak naprawdę, ale
Już stricte samo zebranie tych informacji.
tak, ale później jeszcze przechodziła przez kontrolę, tak zwaną redakcję i to koleżanka znajoma to zrobiła i to już później też ona jakby swoje odleżała, bo mi też jakby nie śpieszyło się z tym, żeby ją wydać, tylko wiedziałem, że przyjdzie dobry moment na to, jakby, że uświeć światło dzienne i po prostu się to wszystko zrealizowało.
Okej. Mhm. Ujrzy światło dzienne. Tak. Drodzy Państwo, ja Was bardzo serdecznie zachęcam do książki, której wydawnictwo to Indigo Book Z Poznania. Nina, tego w szkole ci nie powiedzą. Autor Maciej Balcewicz. Pewnie jeszcze nie jedna powstanie książka, czego ci życzę.
Tak, bo to jest pierwsza część, jest druga już napisana, też czeka na redakcję i tam będzie troszeczkę z innej perspektywy to właśnie opis.
O! Kontakt do ciebie?
No, kontakt przez media społecznościowe najlepiej, poprzez nazwisko Maciej Balcewicz albo tytuł książki i każdy jak będzie chciał, to mnie odnajdzie i może do mnie napisać, żeby chociaż porozmawiać. Ja już nie mogę.
Wymienić się poglądami, jak wychowują swoje dzieci.
Tak, oczywiście. Tak, spotkać, pogadać.
A to będzie pewnie dobry motyw na trzeci tom, gdzie będą odpowiedzi czytelników. O, może to.
No też jest pomysł.
Drodzy Państwo, moim Państwa gościem Maciej Balcewicz. Polecamy książkę, zaglądnijcie na stronę wydawnictwa. No, zachęcamy też do kontaktu do mojego gościa. Można porozmawiać, wymienić się poglądami. Na pewno będziesz miał tyle samo zwolenników, co przeciwników, bo w życiu tak zawsze bywa.
Nie przejmuję się tym w ogóle.
<laughs> No, powinieneś się cieszyć wręcz.
Już mam to za sobą. Nie, no oczywiście, że się cieszę, bo ważne, żeby
Różnice. Tak.
to docierało do ludzi, nie?
Wszystkiego dobrego, dobrej, spokojnej nocy.
Do widzenia.
No i